Friendzone, to, że ona ci proponuje przyjaźń, nie oznacza, że ona nie wie, co czuje i potrzebuje czasu. Gdyby nie chciała cię stracić, to byłaby z tobą w związku. Kobiety potrafią sypiać z facetem, który ma żonę i trójkę dzieci. Kobiety potrafią sypiać z mężem swojej najlepszej przyjaciółki i to latami. Ale ona nie wie, co czuje. Ale ona potrzebuje czasu. Ona nie jest gotowa na, na związek. I ty w to wierzysz? No tak to nie działa. Dlatego ja wkrótce wypuszczam nowy kurs Anti-Friendzone. To będzie z dziewięć godzin głównego materiału, ponieważ to, że ty wchodzisz we friendzona, to jest twój sposób myślenia. To, że ty dostajesz friendzona, to jest sposób twojego myślenia, który jedynie o, jego skutek dostajesz w postaci jej reakcji. Bo ty jesteś gościem. To nie ona cię wrzuca do friendzona. To ty wpadasz do friendzona swoją postawą, swoim postępowaniem, swoim nastawieniem, masą różnych rzeczy, których nie jesteś świadom. Bo co to za friendzone? Stary? Aha, czyli ty będziesz robił jej przysługi, a ona będzie dawać ci co? Wysłuchanie? Czy ty będziesz słuchał, jak dławi się jajami innego typa tylko dlatego, żeby yy, liczysz na to, że co? Że to pomoże? Że, ty, że co? Że ona kiedyś dostrzeże twoją wartość? To jest często pokłosie jakiejś takiej, wiesz, dynamiki rodzinnej, gdzie byłeś wykorzystywany do różnych misji z dupy i zauważano cię tylko wtedy, kiedy byłeś potrzebny, nie wiem, trzymając latarkę albo zanieść, zanieść babci zakupy. Temat rzeka. Pamiętaj, nie ma wytłumaczenia dla friendzona. Jeżeli ona cię nie chce, i bo chce być twoją przyjaciółką, kurwa, ile my mamy lat? Wiesz, ostatnio tak się patrzyłem, byłem na spacerze takim niedzielnym, bo zawsze tak sobie starałem się sobie zrobić taki, wiesz, to odpoczynek, przemyśleć pewne rzeczy, nabrać dystansu, luzów, wiesz, bardziej fresh, refleksja, introspekcja, chuje moje dzikie węże, wiesz, czas ze sobą. I tak patrzyłem na, bo ja też kiedyś taki byłem, że też, wiesz, też kiedyś swoje kilometry wytrzaskałem z dziewczynami, tak sobie myślałem, Boże, ile człowiek musi się nachodzić, żeby się w końcu położyć z tą dziewczyną. Kurwa, spacerki, kurwa, dyskusje o nie wiadomo czym. Dlatego ja uczę konkretnego podrywa, podrywu. Rozumiesz? Bez tego trzaskania kilometrów. Bo nic tylko sobie endomondo założyć i liczyć kroki.